Województwo warmińsko-mazurskie skrywa wiele tajemnic. Jednym z najciekawszych miejsc w naszym regionie jest sołectwo Kurki Ząbie, które leży na pograniczu Warmii i Mazur. Obie wsie powstały w czternastym wieku i jako jedyne łączyły w przeszłości diecezję warmińską i byłe państwo krzyżackie. Aby przedstawić mieszkańcom gminy Olsztynek losy terenów sołectwa, dzieje topograficzne i historyczne w ramach obchodów sześćset pięćdziesięciolecia wsi Ząbie, w kościele w Kurkach zorganizowano wykłady omawiające losy dawnych mieszkańców tych terenów.
My chcieliśmy przez te obchody sześćset pięćdziesięciolecia, których sołtys i ja byliśmy inicjatorami, chcieliśmy odwrócić pewien tradycyjny, pewną tradycyjną niechęć między wsiami. No, bo one są od siebie odwrócone, wszystko je łączy. Naturalny ekosystem.
Panel historyczny to nie jedyna atrakcja, która odbyła się podczas festynu rodzinnego w Kurkach. Mieszkańcy oraz przybyli goście mogli posmakować lokalnych produktów przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich, a także skorzystać z licznych atrakcji, w których mogły wziąć udział całe rodziny.
Nas przede wszystkim cieszy to, że ta społeczność pielęgnuje pamięć, ale też lokalne dziedzictwo. Dużo ciekawej wiedzy o tym, co się działo historycznie, no ale też dzisiaj dużo przestrzeni do tego, żeby podsumować generalnie to, co się działo w ostatnich latach, w ostatnich dekadach, co ta społeczność Ząbia i Kurek osiągnęła, ale też pewna perspektywa na przyszłość.
Ja się bardzo cieszę, że jest tak wielu pasjonatów tej historii, że jest tak wiele osób, które chcą dzielić się swoją wiedzą na ten temat, że trwają tutaj badania naukowe, trwały, trwają badania naukowe i że wreszcie wokół tego tworzy się tak duża grupa ludzi, którzy, którzy korzystając z tych, z tych zasobów, z tego, z tego bogactwa.
Starostwo tu, gdzie może, to wspiera tego rodzaju działania i cieszę się, że mogliśmy wesprzeć również organizację tutaj sześćset pięćdziesięciolecia Ząbia leżącego na terenie sołectwa Kurki. Jest to niewątpliwie bardzo ważne wydarzenie również dla gminy Olsztynek. Przede wszystkim e, tereny, które przyciągają e, turystów.
Obchody sześćset pięćdziesięciolecia wsi Ząbie uświetniły występy artystyczne, a zabawa trwała do późnych godzin wieczornych.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.